Raven, pakuj się natychmiast.
O Dios mio, to olvidé que era hoy. Idę już.
Pośpiesz się, Raven, musisz zrobić dobre wrażenie.
Boże, przecież to nie mój narzeczony, więc przed kim niby mam robić dobre wrażenie?
To Raven, moja kolejna córka.
E, miło mi was poznać.
Ja pierdolę, pareces una diosa. Por favor, conviértete en la madre de mis hijos.
Boże, Liam, przestań pierdolić po tym hiszpańsku. I tak nikt cię tu nie rozumie. Prawda, ślicznotko?
I tak, no to ja już idę do pokoju.
Nie, zaczekaj. Zaniosę ci walizkę.
Nie dzięki, poradzę sobie sama.
Czekaj.
Nie chcę tu mieszkać, mam już tego dość.
Co? Co ona robi?
Ja pierdolę, co ty odpierdalasz? Wypierdalaj z mojego pokoju. O Jezu, a co jak on to powie mojej mamie, muszę dojść do niego. Jezu, muszę teraz zgadywać, który to jego pokój. A wejdę do pierwszego lepszego.
Ech, jak ja go kocha. Co ty tu robisz? Wyjdź z mojego pokoju.
X D D D ledwo tu. Jesteśmy dwie tylko godziny, a ty się już zakochałaś. Dobra, nara.
Boże, zniszczę ci życie.
No i gdzie? Teraz... Dobra, raz się dożyję, zobaczymy, za którym razem go trafimy. Ja pierdolę, przepraszam.
Chodź do mnie, będzie fajnie.
Spierdalaj, probodenta.
Jeszcze cię dorwę, kurwo.
Boże, mam już dość tego korytarza, jak tu nie będzie tego typa, to się poddaję. Hej, przepraszam za tamte słowa.
Luz, ale misia, dlaczego to robisz?
My, no nieważne gdzie, tylko proszę nie mów o mamie i Belli.
No dobrze, ale nie uzależniaj się od tego.
Spróbuję, dobranoc.
Dobranoc, słodkich snów.
O Boże, tylko nie to.
Jezus Maria, Raven, dziecko. Co ty tu robisz? I czemu wychodzisz z pokoju Liama? Masz jutro szkołę, to natychmiast do spania.
Dobrze, mamo, już idę, dobranoc. Muszę się iść przebrać. O, ktoś dodał mnie. Na grupkę to chyba ktoś z nowej szkoły.
Part four?
Hej, wszystkim.
Może się mać przedsta.
Ja jestem trochę najpopularniejsza. W całej szkole nazywam się Chloe i mam piętnaście lat.
O wow, ja nazywam się Kotka Bella i za niedługo to mam piętnaście lat.
Lizy lat po szesnaście.
Aiden i mam siedemnaście.
Liam, osiemnaście.
To ja, Raven i szesnaście.
Mija czternasta i niedługo piętnaście.
Dobra, ja już. Będę kończyć. Dobranoc, widzimy się w szkole.
Dobranoc, moja chociaczko. Nie, nie mów tak, do, do niej.
Uuu, Raven.
Ale to mój drog brat przyrodni mnie. Dobra, serio, dobranoc wszystkim.
Wszyscy odpowiedzieli dobranoc.
Boże, dlaczego ja? Cały czas o niej myślę. Ciekawe, czy ona o mnie też.
O Boże, zaspałam do szkoły. Zaraz, zaraz, ale przecież to nie mój budzik. Jest sześć trzydzieści, a do szkoły mam na ósmej. Ja pierdolę, Bella, wyłącz to gówno! No w końcu, chwila spokoju. Dobra, idę się ogarnąć, bo już nie zasnę. O nie, znowu.
Ja pierdolę, Raven, czy tyś do reszty oszalała, krzyczysz po tej biednej Belli, mogłabyś być dobrą siostrą.
Mamo, ale to ona...
Do jasnej cholery dostajesz karę i nie pyskuj. Bella, ty też. Dostajesz karę? Za krzyczenie. Masz zakaz grania. Na tablecie i telefonie, przez dwa dni, ty, Raven, nie wychodzisz z domu przez tydzień i masz karę na telefon, jak dostaniesz piątkę. W szkole to ci go oddam. Ja idźcie już, bo się spóźnicie.
To nie fair.
Nie pyskuj. Marsz na dół.
Spóźniłaś się, więc cię nie zawiozę.
Noż ja pierdolę. Ten dzień nie. Może być gorszy.
Wtedy ją...
Haha, młoda ty. Dalej nieogarnięta.
Co nieogarnięta? W sensie... Kurwa, ale on jest piękny. Czy ja się zakochałam? Boże, Aiden, co ty się lampisz? Jak łysy na grzebień, ja muszę już iść do klasy.
Hej, czekaj.
Co ty chcesz?
Jesteś tu pierwszy raz i pomyślałem, że może pokażę ci, gdzie masz lekcję.
O, to miłe, więc chodźmy.
Na przerwie!
Wydajesz się na fajna Bella. O proszę, proszę.
O hej, Bella, tylko błagam Chloe, nic mi nie rób dziś.
Haha, wyglądasz jak ulana świnia.
Go girl? Dobra, bez przedłużania, dawaj pieniądze.
Błagam nie.
Zostaw ją.
Nie X D.
I to była twoja najgorsza decyzja. Nic ci nie jest? Chodźmy stąd. O Boże, ktoś mi dzwoni. Hello, Lizzie? Boże, w końcu w domu. Ten dzień był mega dziwny. O nie.
Raven, jutro jest impreza, idziemy?
M M, no nie wiem. Mama dała mi karę na wychodzenie. Przez tydzień.
Impreza jest o dziewiętnastej, a rodzice przecież jutro wyjeżdżają. Na dwa tygodnie.
Serio? Oto wyrwę się z domu, będę na tej imprezie.
Ktoś ci dzwoni, to nie będę przeszkadzał, pa.
Oto Lizy, a no tak, miałam jej oddzwonić po szkole.
Siema, mordo.
Siema, co tam chciałaś?
Widzę, że się chyba w kimś zakochałaś, haha.
Y, co, gdzie, kim niby?
Jak to w kim, a kto cię odprowadzał do klasy?
O, Noel... No, Ali...
Dobra, dobra, ja i tak swoje wiem. Będziesz na tej imprezie o siedemnastej?
Tak będę, ja już idę spać. Dobranoc.
Dobranoc, misia.
Rano!
Dobrze, papa, dzieciaki.
Nie, mamo, zaczekaj, bo musimy ci coś powiedzieć.
Ponieważ Raven chce się wyrwać z domu na imprezę, bo posłuchaliśmy rozmowę Liama z nią.
Co? Macie mi ją przypilnować do czasu, aż wrócę. A teraz jedziemy, papa.
Haha, wiedziałem, że się uda. Nie będzie miała z nami łatwo.
Dawaj, śpiochu X D.
Mamo, jeszcze pra pięć minut.
X D D D, jaka z ciebie debilka.
Co kurwa... O ja pierdolę, co wy robicie w moim pokoju? Wypierdalać stąd w trybie natychmiastowym.
Haha, gdybyś jeszcze wiedziała, że twoja mama kazała nam cię pilnować, więc się zachowuj, bo na żadną imprezę nie pójdziesz.
Pocałujcie mnie w dupę, nie będę się was słuchać. I i tak pójdę na tą imprezę.
Niebo ci nie pozwól.
A teraz spierdalaj z mojego pokoju, gnom. Za osiem godzin impreza idę. Zobaczyć, co mogę ubrać.
Chcecie następna część?